Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku właśnie sobie przejdę kilka parkurów od was i właśnie opowiem wam o sytuacji właśnie z kontem xgaming1330, bo jak widzicie, już na nim jestem, ale jest z nim coś nie tak, a jak jesteście nowi, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc właśnie teraz wam opowiem o tej sytuacji, co się stało z kontem. Tak w sumie skrócie, zaraz będziemy na parkurach, to wam to wszystko więcej opowiem. No to jak widzicie, jestem sobie na koncie, mam 17 level. No wszystko spoko, nie mam kryształów, nie mam też znajomych, bo mi usunęło, ale spokojnie, bo to jest tylko tak na BSP. Moderatorzy po prostu mi tak wszystko zresetowali, żebym się mógł zalogować, bo miałem problem z zalogowaniem się na BSP, a na MSP już właśnie nie. Już wam pokazuję MSP, więc jak widzicie, jestem sobie na MSP, no i tutaj mam o wiele więcej znajomych, 473, czyli tyle, ile miałem. Więc właśnie tak, tutaj wam jeszcze właśnie pokażę, że mam właśnie 0 kryształów, nie no, trochę mam, nie wiadomo skąd. Ogólnie mam jakiegoś skina zrobionego właśnie 7 miesięcy temu. No właśnie tak mi wszystko zresetowali moderatorzy, ale wiem, że mi już to właśnie przywrócą, bo taką sytuację miał też Błażej. I na tym koncie sobie właśnie przejdę kilka parkurów dla mnie, bo też dawno nie przechodziłem parkurów, więc w sumie zagrajmy sobie, ja wam jeszcze opowiem o sytuacji, ile właśnie to trwało, co mam na tamtym koncie, czemu mi na tamtym koncie zależy i w ogóle. Tak sobie opowiem właśnie o koncie. Więc sobie wbijam na parkour niemożliwy, on jest dla mnie, więc sobie właśnie jestem na parkurze. No i co, możemy sobie zaczynać przechodzić, jak widzicie. I właśnie muszę napisać do moderatorów, bo jak wiecie, to też Błażej miał taką sytuację lub nie wiecie. 7 miesięcy temu właśnie Błażejowi też zresetowali konto, no i też miał tam bardzo niski level. No i właśnie napisał do moderatorów i mu to wszystko przywrócili. Ja też już kiedyś miałem taką sytuację, tylko nie nagrywałem o tym odcinka, tylko właśnie teraz nagrywam. Właśnie tym odcinkiem chcę wam przekazać, że za niedługo pewnie już będę miał konto xgaming1330. I na tamtym koncie właśnie mi bardzo zależało, bo mam tam 950 tysięcy kryształów, tak około. Może trochę mniej, może trochę więcej. Nie pamiętam, bo to już było 4 miesiące temu. Tak, 4 miesiące już nie mam konta. Więc trochę słabo, no nie wiem, czy 4 miesiące, czy 3,5, ale tak mniej więcej 4 miesiące, nie? Tak jest właśnie z moim kontem. Miałem już od dawna problem, moderatorzy właśnie mi odpisywali, że coś tam zrobili, coś tam zrobili, a tak naprawdę nic nie zrobili. Ale teraz po 4 miesiącach się coś zmieniło i właśnie sobie wbijam, sobie mówię, a sobie spróbuję wejść w sumie na konto, a może akurat zadziała. Ja sobie wchodzę na MSP, dobra, działa, spróbuję na BSP, mówię, że a dobra, i tak pewnie nie zadziała.
A sobie sprawdzam, patrzę, a tu się loguję na gaminga. I właśnie byłem bardzo zdziwiony, że się właśnie mogłem zalogować na gaminga. Ja patrzę, aha, a ja już się cieszyłem, jej, w końcu będę miał konto, już się cieszyłem. A tu patrzę zaraz 17 level i wszystko od zera, ale ja się właśnie tym nie martwiłem, bo właśnie już miałem kiedyś taki błąd i mi właśnie to naprawili oraz miałem taki błąd Błażej, więc się nie ma o co teraz martwić. Ważne, że właśnie już się mogę zalogować na konto i za niedługo już pewnie będę miał kryształy, więc tak pewnie w miesiąc, tak teraz wam też nie będę obiecywał, bo nie wiem, czy jednak mi naprawią BSP, czy nie naprawią, ale wydaje mi się, że naprawią, więc tak pewnie w lutym pewnie już będzie odcinek, jak odbieram 1 000 000 kryształów, a na tamtym koncie chyba miałem 98 level, więc na pewno wbiję jakiś 100 któryś level. Jeszcze tak nie wiem, zgaduję, że 102, 103, więc w sumie może być ciekawie. I jak coś, to właśnie się nie musicie martwić osoby, które mnie miałem na gamingu, bo nikogo nie usunęło, tylko właśnie na tym koncie mam jakichś randomów, nawet patrzyłem i nie znam tych osób, ale na właśnie MSP już mi wszystko tam działa, mam tych samych znajomych, co miałem, więc właśnie tak będzie, bo MSP mi od zawsze działało, tylko właśnie BSP mi nie działało na tym koncie, a na BSP mi najbardziej zależało i to mi właśnie nie działało, więc to było głupie masakrycznie. No i tak pewnie w ciągu tygodnia już pewnie będę miał konto, więc w sumie bardzo fajnie. Możecie napisać, czy właśnie <laughs> wierzyliście w to, że uda mi się odzyskać to konto, czy nie, bo tak szczerze to nie wierzyłem, że uda mi się odzyskać to konto. Myślałem, że już jest RIP, bo jak po 4 miesiącach moderatorzy nic nie zrobili, no to tak właśnie mówię, no to chyba już RIP to konto, no bo 4 miesiące i nic nie zrobili, no to takie trochę dziwne. Ale w końcu coś zrobili i mogę się zalogować, więc się na pewno bardzo cieszę. No to tak, dobra, przejdźmy sobie może ten parkour. Zaraz, a nie, to jest jednak dwupiętrowy, chyba sobie go kiedyś przechodziłem, tak sobie przypominam jakoś. Więc w sumie tak. Więc sobie kilka parkurów od widzów właśnie przejdę, bo wiem, że też dla mnie robicie. Tylko pamiętajcie też o tym, bo ja tam właśnie dużo parkurów widziałem dla mnie, ale te parkury są zrobione przed 2020 roku. No i właśnie ja mówiłem, że parkury mają być z tego roku, tegoroczne. Jak robicie dla Kamlox 2020, no to trochę głupio, że właśnie są, że mają właśnie kilka miesięcy, bo ja właśnie przechodzę tylko te nowe, które są z tego roku. Więc jak chcecie, żebym wasz parkour przeszedł, no to musicie właśnie zrobić w tym roku, a nie w tamtym, no bo wtedy nie przejdę tego parkura, więc no. Więc jak chcecie, no to mogę wasze parkury przechodzić, tylko muszą być z tego roku. Bo ja tam widziałem nawet dużo fajnych, tylko były z tamtego roku, a już kiedyś mówiłem, że właśnie nie będę przechodził z tamtego roku.
Dobra, więc sobie przechodzimy. Na razie chyba nie zginąłem na tym parkurze ani razu, a pamiętam, jak innym razem przechodziłem, no to dużo razy na nim ginąłem. Ale jest jakiś progres, ale w sumie powoli bardzo przechodzę, no to może dlatego. Więc dobra, sobie lecimy dalej. Ja się właśnie bardzo cieszę, że naprawili mi konto. Nawet się nie wkurzyłem tak szczerze, jak zobaczyłem, że mi zresetowali, bo ja się cieszę z tego, że mi dali już możliwość zalogowania. Bo jak kiedyś się logowałem do tego konta, to pisało mi, że hasło nieprawidłowe, spróbuj ponownie później, a na MSP wpisywałem to samo hasło i już mi właśnie działało. No i właśnie w końcu mi to naprawili. No i za niedługo właśnie się bardzo cieszę, bo będę mógł dla was zrobić odcinek, jak odbieram 1 000 000 kryształów, a raczej nikt tego na YouTube nie pokona, bo najwięcej co było to chyba było 300 tysięcy, coś takiego. Właśnie odbieranie kryształów, a ja właśnie odbiorę 1 000 000. Oczywiście miałem górników, no i chyba jeszcze przez kilka dni pewnie będę miał górników, bo nie mam jakoś zbytnio czasu uzbierać te 50 tysięcy, bo mam teraz szkołę. Jakby mi to naprawili na feriach, no to bym jeszcze może coś zrobił. Właśnie po moich feriach, a miałem właśnie od 13 stycznia do 28 stycznia, więc tak. Dobra, więc sobie właśnie przejdę ten parkour i przejdę jeszcze pewnie z dwa parkoury takie krótkie. Nie będzie właśnie tych parkourów dużo, bo chcę na dzisiaj ten odcinek zmontować. Bo nagrałem ten odcinek, wam powiem szczerze, że o 17, a montowanie mi pewnie zajmie z godzinę minimum. Plus jeszcze wiecie, miniaturkę, wrzucenie na YouTube'a to z 2 godziny. Więc chcę, żeby ten odcinek, nie wiem, był o 19, więc się postaram, żeby właśnie był o 19. Więc też nie będę tego odcinka robił półgodzinnego, bo bym nie zdążył dzisiaj zrenderować i wszystko. Ale sobie przeszedłem parkour i idziemy sobie właśnie na kolejny. O, zobaczyłem jakiś właśnie łatwy, krótki parkour dla mnie, zrobiony 14 dni temu, więc właśnie w tym roku, więc bardzo fajnie. No i sobie właśnie tutaj przejdę ten parkour, jakiś widzę, że łatwy, więc w sumie fajnie, ja jestem już dzisiaj szczęśliwy. Poprawiło mi to właśnie humor, że naprawili mi konto, serio, bo w końcu będę mógł sobie zagrać na moim dawnym koncie i właśnie się bardzo z tego cieszę. W końcu będę mógł się poczuć jak kiedyś właśnie, a nie, że właśnie musiałem grać na nowym koncie Secretives. No bo na Secretives mam dopiero 9, nie no, to też duży level oczywiście, ale wiecie, w porównaniu do gaminga to jest niski, no bo mam na Secretives 90 chyba drugi lub trzeci, a 98 mam na gamingu, a jak wiecie, to od 90 levela się wbija trudno kolejne, a tam od 91 chyba się trudniej wbija, więc ja się naprawdę cieszę, bo już będę miał 100 level na koncie X-Gaming w końcu, miałbym to już w tamtym roku, dawno nawet, ale jednak nie miałem, bo Już wiecie, czemu nie działało mi to konto. No i właśnie dużo osób i tak nie wiedziało, więc to odcinek jest taki też informacyjny, co jest z moim kontem. Nie wiem, jaki nam tytuł, pewnie jakiś clickbaitowy czy coś, nie wiem w sumie. Zobaczę, bo chcę, żeby właśnie ten film też dotarł do jak największej ilości osób i żeby się dowiedziało, co było z moim kontem, bo dużo osób też nie wie. Też dużo osób może wiedzieć, ale te osoby, co są na live'ach, bo zbytnio w odcinkach też o tym nie mówiłem o tym jakoś bardzo często, wiecie, o co chodzi. Okej, więc już chyba ogarnąłem, jak ten parkour przejść, tak mi się przynajmniej wydaje. Trzeba to bardzo szybko, jak widzicie, zrobić, trzeba tutaj... No i co, no i lecimy sobie właśnie dalej, dobra, tutaj hop, cyk, cyk. No i właśnie tutaj sobie lecimy do mety. Niby ten parkour wydaje się taki łatwy, a wiem, że jakieś 50% osób by miało problem właśnie takich jak ja, więc no. Więc idziemy sobie chyba już na ostatni parkour. Okej, więc właśnie ostatnim parkourem będzie parkour od STBestii 321, czemu nie? Widzę, że jest taki łatwy, a ja rzadko przechodzę łatwe parkoury. Przechodziłem tak naprawdę chyba 3 nowe parkoury, czy tam chyba 2, no coś takiego, więc w tym odcinku właśnie nie będzie dużo parkurów, ale już mówiłem dlaczego, więc tak. Ale widzę, że taki tutaj minecraftowy ten parkour jest, bo tutaj jakieś diamenty, tutaj jakieś miecze z Minecrafta, tutaj jakieś ścianki, w sensie te ściany miały oznaczać to, że to jest taka gleba w Minecrafcie z trawą, to jest gleba bez trawy. Gram w Minecrafta, to trochę się znam, to jak widzicie bed, łóżko właśnie z Minecrafta. Tutaj jakieś drzewka, no to takie normalne drzewka BSP-owe, <laughs> jak tak można w ogóle to nazwać. No i tutaj mamy metę, no to co, jak taki w sumie odcinek wam się spodobał, taki w sumie trochę informacyjny, co jest z moim kontem, to wiecie, co możecie zrobić. To wiecie, co możecie zrobić, zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jak macie jakiś w sumie ciekawy pomysł na odcinek, to możecie też mi napisać w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!